Nowoczesna technologia zabiła strach przed izolacją. W latach 90. wystarczyło, że w pobliżu nie było budki telefonicznej i bohaterowie horroru byli zdani tylko na siebie. Na przykład teksańska masakra piłą mechaniczną albo Wzgórza mają oczy. A dzisiaj utknąłeś w lesie z bandą dzieciaków? No wyciągasz telefon i dzwonisz na 112 i po problemie. No właśnie, dlatego od około 20 lat każda grupa nastolatków, która ugrzęzła w ciemnym lesie, w horrorze oczywiście, sprawdza telefony, no i co? Albo brak zasięgu, albo brak roamingu, albo rozładowana bateria, albo nikt nie wziął powerbanka. W dzisiejszych czasach, gdy każdy z nas jest praktycznie przyklejony do telefonu, no taka sytuacja praktycznie nie ma miejsca, nie ma możliwości się wydarzyć, że ktoś albo nie ma powerbanka, albo bateria sięga zera, albo no nie ma zasięgu. Taki motyw wymaga od twórców no nieco więcej kreatywności, no bo serio, odcięcie bohaterów od sieci tylko dlatego, że zapomnieli ładowarki, no to już trochę nie wystarcza.